Na dziedzińcu Muzeum Wojska Polskiego mam przyjemność gościć panią Izabelę Kuczyńską, osobę wielkiego patriotyzmu, wspaniałą Polkę, żołnierza Armii Krajowej, osobę, która, tak mogę powiedzieć, doprowadziła do pokazania młodym Polakom pomnika pani generał Marii Wittek, wybitnej polskiej patriotki, kobiety, która całe swoje życie poświęciła walce o wolną Polskę. Chcielibyśmy pokazać młodym ludziom wszystkie kulisy sprawy, do której pani dołożyła swoje serce i czas i wiedzę, że mamy dzisiaj na dziedzińcu Muzeum Wojska Polskiego pomnik pani generał Marii Wittek.
No ja jestem trochę zażenowana tym, co, co pan mówi, bo to zasługa moja nie jest właściwie żadna. Ja byłam tylko takim maleńką cząsteczką, maleńkim narzędziem w ręku pani generał Zawadzkiej, bo to jej głównie zasługa. Ona, ona naprawdę całe życie była w służbie, <laughs> w służbie, jak sama to tak zresztą nazywała. I mieszkając w Toruniu, po wszystkich swoich przejściach, jak już właściwie nie bardzo była sprawna, bo do, dochodziła do prawie dziewięćdziesięciu lat, doszła do wniosku, że za mało, nie tylko w ogóle mówi się za mało o Polkach i o ich wkładzie w naszą historię i w walkę o niepodległość, ale w ogóle za mało mówi się o niektórych osobach, jak na przykład o pani właśnie generał Marii Wittek, która dopiero w ostatnim okresie naszej historii została generałem, a przedtem była nawet kioskarką ruchu w Radio Polskim, bo nie mogła nigdzie znaleźć pracy.
Tak, pamiętam doskonale tę sytuację, kiedy w Polskim Radiu w okresie P R L u yy, wykonywała yy, no, yy, pracę, yy, której właściwie yy, nigdy nie powinna yy, wykonywać, ponieważ była osobą, która wniosła tyle dla polskości, że powinna być profesorem Uniwersytetu Warszawskiego.
Tak, tak, tak. Każdy, każdy to może zrobić. Oczywiście.
Tak.
Ona miała w swoich rękach i w swojej głowie przez cały okres dwudziestolecia Właśnie sprawę udziału kobiet w, jak gdyby w obronie ojczyzny. Zaczęło się to w jej wczesnej młodości, jeszcze właściwie w gimnazjum gdzieś tam w Kijowie, bo rodzina jej się wyniosła spod Warszawy, ona się urodziła pod Warszawą, ale wyniosła się na Ukrainę i tam ona kończyła gimnazjum, a potem zaczęła nawet studia matematyczne.
Tak.
I <clears throat> to było dziwne, bo przecież gdzieś na dalekiej Ukrainie okazuje się niesłychanie żywy ruch pol- polski i powstawało silne P O W. Ona się zaangażowała w tą konspirację już będąc jeszcze przed maturą właściwie.
Tak.
Była taką małą kurierką gdzieś tam najpierw we bliskiej okolicy, a potem nawet już poza granice kordonów przedostawała się. Więc jej udział w walce o, o niepodległość zaczął się w jej najwczesnej, wczesnej takiej młodości, a w ogóle przed jeszcze osiemnastym rokiem. W osiemnastym roku już były takie momenty, że, że ona była nawet przez pewien okres czasu kierowniczką wywiadu, bo były tam aresztowania w P O W, także docenili ją od samego początku.
Tak. Tak. Pamiętamy, pamiętamy ten, to, to był też niebywale trudny okres, no bo cóż, powstawała Polska, Polska po latach e, niewoli.
Prawda? Tak. stu dwudziestu.
E, trzeba było skompletować zespół ludzi, którzy będą mogli tę Polskę budować na nowo. I właśnie y, była to osoba, która rozpoczęła wielkie budowanie nowej Polski.
Tak. Więc ona trzymała się tego P O W, była tam bardzo ceniona, wysoko. Była gdzieś w, blisko Lisa Kuli, to był taki jej idol, idol zdaje się, wielki.
Tak, oczywiście, oczywiście. No, y, wielki też Polak i, i, i znakomity dowódca, oczywiście.
Tak, wspaniała postać. Tak. No a potem cały czas właściwie była na froncie nawet, to, to nie była tylko jakaś gryzipiórkowska taka praca, tylko kurierek, kurierki.
Tak. Tak, tak.
Zawsze się uważało, że kobiety mniej zwracają uwagi i rzeczywiście te kobiety były przede wszystkim, przede wszystkim.
Konspiracji ważna sprawa, oczywiście, tak.
Teraz już by tak nie było, bo teraz już wszyscy się dowiedzieli o tym, że kobiety są niebezpieczne.
Tak, tak, tak. I kobiety są niebywale, powiedziałbym, sprytne, rozumne i wiedzą, czego chcą i potrafią dążyć do tego.
Niebezpieczne. Tak, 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 tak. Mhm, właśnie. No więc ona y, później jak y, już mieliśmy wreszcie niepodległość, mieliśmy wolne państwo, to ona postanowiła zachować jak gdyby ciągłość tej pracy kobiet w wojsku. Uważała, że nie można tego lekceważyć i tu natrafiła na duże y, przeszkody, no nie popierano jej, od, odsuwano, chciano w ogóle zlikwidować, a ona cały czas trzymała się tego, że ona wie, że kobiety były bardzo pożyteczne i bała się, że ta niepodległość nasza jest nie bardzo pewna, no widocznie. To była jedna...
Pani Izo, ja myślę tak, patrząc dzisiaj na sprawy współczesne, to dzisiaj są parytety sprawy.
No, no właśnie. A właśnie.
Niedawno podpisał nasz pan prezydent Komorowski w sprawie parytetów.
No właśnie.
To są rzeczy odległe, myślę, że dla młodych ludzi to są rzeczy dzisiaj mało zrozumiałe, ale oczywiście kobiety, kobiety były zawsze, proszę pani, dla Polski, niosły sztandar polskości bardzo wysoko.
Tak.
I doskonale wiemy, że bez ym, pani generał Wittek sprawa by nie ułożyła się, jeżeli chodzi o wkład kobiet w budowę nowej Polski.
Tak, tak. Na pewno, na pewno ona przez cały okres dwudziestolecia pilnowała, żeby ta sprawa była żywa i doprowadziła do tego, że wszystkie organizacje kobiece łączyły się wreszcie gdzieś tam tak dobrowolnie oczywiście, w takie wspólnoty, formalnie nieorganizacyjne, ale w każdym razie działały wspólnie.
Na pewno tak by było. Na pewno tak by było.
Także uważano, że nawet tuż przed samą wojną to ten ruch kobiecy, właśnie kobiet, które angażowały się w sprawy publiczne, obejmował kilkaset tysięcy kobiet. To tak jest śmieszne, ale wszystkie...
Młodych polskich kobiet, które zdawały sobie doskonale sprawę z tego, że pracy w wolnej Polsce jest dla wszystkich.
Tak. Że jest... Tak.
Dla mężczyzn, młodych ludzi i kobiet bez wątpienia.
Tak. Oczywiście. I niekoniecznie muszą siedzieć w domu i pilnować dzieci czy, czy wnuk.
Oczywiście, oczywiście.
I tak było. I dlatego ten ruch, który Wojskowej Służby Kobiet, który powstawał tuż przed wojną i który organizacyjnie tak krzepł pod, pod tym okiem pani Marii Wittek, był czymś, co niesłychanie się przydało na samym początku wojny.
Tak.
Bo okazało się, że w trzydziestym dziewiątym.
Mówimy już o roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, tak.
Bo okazało się, że, że państwowe czy też wojskowe te plany mobilizacyjne wzięły w łeb, bo przecież ofensywa była zupełnie nie, nie tak, jak przypuszczano, że będzie przebiegała.
Tak, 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 tak.
I wtedy musiał się natychmiast rodzić jakiś odruch oporu. I okazuje się, że ta kobieca siatka była czynna, bo
Ona po prostu prawie była gotowa. W praktyce można było ją zastosować w walce już z Niemcami, z faszystami.
tak, tak. I, I tak było. No, od tego zaczęła na przykład Z O, nasza Z O na Śląsku, że pojechała tam i ponawiązywała kontakty, które przedtem znała. Ona była dowódcą tego szefową tej całej służby kobiet na, na Śląsku. I ona po prostu pojeździ, jeździła po tych swoich adresach, które znała i od razu agitowała te kobiety, brała je na służbę. Więc to była siatka, która przetrwała, naprawdę pierwsza siatka.
Klasycznie wojskowa, klasycznie wojskowa siatka, która była skierowana po prostu przeciwko okupantowi.
Tak.
Tak.
Oczywiście, tak, no jakoś, no i rzeczywiście tak było.
Prawie że gotowa, prawie że gotowa.
No, kończymy.
Pani Izo, wiemy doskonale o tym, że pani Maria Wittek, pierwsza w Wojsku Polskim generał, generał brygady, była osobą, której zasługi są oczywiste.
Tak. Ale nieznana jest.
Mam, proszę pani, dlatego, dlatego, dlatego tę sprawę będziemy bardzo popularyzowali.
I to ją było bardzo takie bolesne.
Pomnik, pomnik, który stoi na dziedzińcu Muzeum Wojska Polskiego, proszę pani, jest tego dowodem, że o działalności pani Marii Wittek na pewno będziemy pamiętali.
Bardzo się cieszę.
Mam jeszcze jedną prośbę. Razem pamiętam w pani obecności, w obecności ministra Obrony Narodowej, szefa Sztabu Generalnego, wielu wybitnych polskich wojskowych, ten pomnik został otwarty właśnie przy obecności ym, kobiet, y, żołnierzy Armii Krajowej w naszym muzeum. Y, proszę pani, y, chciałbym jeszcze panią poprosić y, o parę słów na temat, jak ten pomnik znalazł się właśnie w Muzeum Wojska Polskiego.
Wydaje mi się, że to y, trzeba wierzyć w przypadek szczęśliwy i chyba się bardzo dobrze stało.
Tak.
On nie miał tu stać. Projekt pierwszy przewidywał, że on stanie na rogu Grzybowskiej i Towarowej. Tam jest taki, taki nasyp, jak gdyby taka skarpa za murem Muzeum Powstania Warszawskiego. Tak. Świetne miejsce, bo ten pomnik przecież jest nieduży i to miejsce było dobre. I myśmy właściwie doszli już do jakiegoś porozumienia z dyrekcją, z dyrekcją muzeum, że oni bardzo chcą, chociaż, chociaż to nie jest ich teren, bo to już było poza, po, poza murem, poza muzeum.
Z władzami Warszawy, tak. Tak. Tak, tak, tak. Po, poza, poza, poza Muzeum Powstania, tak, tak, tak.
Ale że oni zrobią specjalne wejście, że będziemy tam, tamtędy mogły wchodzić wycieczki czy wychodzić, no w każdym razie, że to będzie na szlaku.
Tak.
No i dosłownie w przeddzień niemalże takiej podpisania jakiejś takiej umowy, okazało się, że, że muzeum się nie zgadza i my do dziś nie wiemy, dlaczego się nie zgadza na ustawienie tego pomnika tam. Naprawdę nie wiemy.
Pani Izabelo, są to niezbadane sprawy, ale kulisy zawsze są kulisami i one są do wyjaśnienia.
Jak, jakieś są, tak.
Doskonale, proszę pani. Muzeum, Muzeum Wojska zaopiekowało się panią generał.
Tak.
To jest miejsce. Będziemy przenosili, będziemy przenosili nasze muzeum do Cytadeli i z pewnością pani generał Maria Wittek <laughs> będzie <laughs> będzie zabierana stąd do naszego nowego Muzeum Wojska Polskiego i zapewne tak się stanie.
Jak najbardziej. Uhonorowana. Tak.
Z wielką przyjemnością dziękuję bardzo za parę słów, które są zapisane do naszej kroniki fonograficznej we wieczność, proszę pani.
Ja. Bardzo się cieszę, tylko chciałam jeszcze powiedzieć, że zasługa tutaj nie, nie, nie jest moja. Tutaj bardzo dużą rolę odegrała pani Eugenia Szymczak, Szymczakowa, która była twórczynią tego pomnika w Józefowie, Łączniczki.
Szymczakowa, tak, tak, tak.
I potem, mając takie dosyć przyjacielskie stosunki z rzeźbiarzem, który ten pomnik zrobił, wpadła na pomysł, że może wobec tego on by wykonał pomnik Marii Wittek, pan profesor Chmielewski. I on zrobił to społecznie, to nie brał za to żadnych pieniędzy.
Tak, wiemy, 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 oczywiście.
W ogóle praca przy tym była od początku do końca zupełnie.
Tak, tak, pracą, pracą właściwie społeczną całego środowiska kobiet.
Tak, a ufundowała, bo przecież to jednak kosztowało, prawda, odlanie i ten, tylko ufundowała to pani generał Zawadzka z własnych pieniędzy, więc to było prywatne jej właściwie.
Oczywiście, oczywiście. Zawadzka. Tak, tak, tak.
Ona się bardzo cieszyła, że to stanął tu, bo jeszcze jak żeśmy powiedzieli, że obok stoi prawie, że lis kula, <laughs> więc tutaj tak, właśnie.
Tak, w sąsiedztwie, w sąsiedztwie właściwie e, wielce przyjacielskim.
Tak, tak,
Pani Izo, dziękuję serdecznie, ponieważ mróz nas tutaj mrozi i nie mogę dopuścić do tego, żebyśmy się tutaj zaziębili.
tak. Albo zostali jako...
Tak, a więc pro patria sempre, zawsze dla ojczyzny.
<laughs> Tak, tak, dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
I ja, i my dziękujemy.
Dziękuję, dziękuję bardzo.